A co to jest? Co to jest? No, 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 co to? Co to? Co? Co to jest? A ta uszczelka tu z tyłu? No, no, ja już na zdjęciach widziałam, że ona tak odstaje. Mówi pan, dlaczego ona odstaje? No, no, tu, patrzy pan. Ono odstaje. Dlaczego to uszczelka odstaje? No, no. No ale pan powie. Dlaczego pan nie mówi? No.
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemanko, siemanko, Studio Laweta z tej strony, cicho i spokojnie. Żeby nie zagłuszać tych cholernych kropli deszczu, które właśnie dudnią tutaj w samochód, czyli w lawetkę konkretnie. Wsiadłem sobie na chwilkę, bo tutaj miałem kluczyki do innego samochodu, w sensie nie do lawety, bo inaczej bym tu nie wszedł, tak? No i niestety rozpadało się, rozpadało się na dobre, ale postanowiłem wykorzystać tą chwilkę, żeby, coś mi tam piszczy, żeby dograć po prostu troszeczkę materiału tego YouTube'owego do takiego materiału, który już nagrany został jakiś czas temu, czyli jakieś 10 dni chyba temu. I dotyczy on samochodu pod tytułem Volkswagen T4 Transporter, czyli dokładnie tego autka, które było na ostatnim tym YouTube'owym filmiku. Ten taki wysoki z taką trumienką, można powiedzieć, na dachu, ale w bardzo fajnej takiej wersji, takiej jak się okazało, dość poszukiwanej. Filmik tam był z przygotowania samochodu do sprzedaży, natomiast on tak nie dotyczył bardziej pokazywania tego krok po kroku, tylko przed i po, tak? Ale to zresztą kto widział, ten widział, a kto nie widział, ten może sobie obejrzeć. I tak, samochód, jak mówiłem już tam wcześniej, on był taki dość, na wcześniejszym filmiku, był taki dość fajnie dofinansowany i kupiony od mojego dobrego znajomego. On go miał rok, przez ten czas naprawdę kupa kasy została tam wpompowana, bo czego tam nie było zrobionego, no to chyba tylko silnik i skrzynia, a cała reszta po prostu była zrobiona, samochód miał dzień w dzień jeździć, miał zarabiać i tak też był robiony. Jakieś nowe oponki, cały kompletny wydech. No nie był to taki samochód, taki typowy, typowa T4, która przeważnie jest używana gdzieś tam przez jakichś budowlańców, czy przez kogoś po prostu zajechać. Skończy się ten samochód, dobra, kupujemy następny i tachamy nią betoniarki. Ten był akurat taki inaczej traktowany. Jako taka ciekawostka, bo nie wiem, czy mówiłem w tym wcześniejszym filmiku, zerknąłem sobie w kartę pojazdu i okazało się, że skądś znam ten samochód. Bo o ile mój kumpel mieszka stąd, nie wiem, 400 metrów, no to przez lat wcześniej 8? Ten samochód miał właściciela, jakże inaczej, który mieszkał w linii prostej z 500 metrów. Ja po prostu z okna widzę jego dom. I potem dopiero przypomniało mi się, że faktycznie facet miał taki samochód. No i super. I generalnie tak, samochód ogarnąłem, zrobiłem fotki, nagrałem ten filmik, który tutaj jest na kanale i wrzuciłem to chyba w niedzielę. Natomiast w poniedziałek wystawiłem go na sprzedaż i bęk telefon. Subcio. Od razu telefon, od razu ludzie zainteresowani. Natomiast rozmowa telefoniczna taka, można powiedzieć, średniawka, bo dzwoniła pani. No dziwnie się z nią rozmawiało, tak szybko mówiła, tak Zadawała takie dziwne pytania, natomiast no dobra, okej, niech sobie tam pogada, no to jest akurat wola, znaczy wola, to jest święte prawo klienta, może się pytać o to, o co chce, nawet czy ktoś, nie wiem, stopy nie odbił sobie tutaj na podsufitce i nie odrysował, no to jest jej prawo i chce, niech sobie, no a ja też zresztą mam taką pracę, no muszę po prostu, muszę sobie porozmawiać, tak, od czasu do czasu. Tak jak teraz się czuję troszeczkę głupio, mówiąc tutaj do kamerki, a nie do jakiegoś człowieka, ani do kogoś, kto mi odpowiada, no to cała reszta jest dla mnie jakaś taka naturalna. I dobra, dzwoni, wszystko fajnie, pięknie, są zdecydowani, jest zainteresowana takim samochodem, mieszka stąd kilometrów 20, powiedzmy, coś koło tego. No i super. I później dzwoniła raz jeszcze, podałem jej numer telefonu. Numer telefonu. Tak, podałem jej numer telefonu, ona do mnie dzwoni. No, tak. Podałem jej adres, w sensie adres miałem jej wysłać SMS-em. I wysłałem jej ten adres. Natomiast miała być u mnie o 19. Mija 19:30, 18, sorry, 18 to była. Mija 18:30, 19, no nie ma jej. W końcu dzwoni facet i się pytał ten samochód i mówi, że też jest z tej miejscowości jakby. I mówię, no dziwne, bo dzwoniła pani też z tej miejscowości, natomiast jeszcze ich nie ma. I ja tutaj, jeżeli pan chce naprawdę przyjechać, jest pan konkretnie zdecydowany, to ja muszę najpierw zadzwonić do tej pani, dowiedzieć się, czy oni będą i później ewentualnie odzwonić do pana. Aha. Ale wie pan co, to moja żona dzwoniła. No zarąbiście, nie? Super, tośmy się dogadali. No i okazało się, że faktycznie dzwoniła wcześniej żona, teraz dzwonił on, bo żona nie dostała tego SMS-a, co jest strasznie dziwne, bo ja go miałem, jakby był nadany. Nie otrzymała tego SMS-a, nie zobaczyła go i nie przyjechała w efekcie. Nie zadzwoniła też drugi raz do mnie, żeby się upewnić, jakby panie, pan żeś nie wysłał SMS-ka. No, ja bym tak zrobił. Natomiast ona tak nie zrobiła, co było dość specyficzne i dziwne. I dzwonił ten facet, żeby się jakby podpytać mnie, czy może ktoś jedzie w międzyczasie. No to było takie na zasadzie zadzwoń ty. Już tu nie będę mówił imienia tego faceta, bo to będzie kluczowe. No i okej. W końcu przyjechali. Przyjechali po wielkich bólach. Różnica wieku między panem a panią, no taka dość znaczna na korzyść tej pani, natomiast ona była takim kogucikiem troszeczkę. Takim kogucikiem. To co widzieliście tutaj na samym początku, bo już sobie troszeczkę nagrałem materiału jakby z tym samochodem. To był pierwszy strzał, jak weszła na posesję. To było pierwsze co. Dorwała się do tego samochodu, zaczęła tam gdzieś szarpać, tam sprawdzać, stukać, pukać, nie wiem, czy szpachli nie ma. Jakieś takie dziwne rzeczy. Natomiast ten pan, Wacław, co jest też bardzo ważne, bo to imię, jak ona je wypowiada, to dźwięczy mi w uszach do dziś. Dźwięczy mi w uszkach do dziś. No Wacław taki spokojny facet, widać, że się tam coś znał. Natomiast z racji wieku on już tak jakoś się niespecjalnie szybko poruszał, założył sobie takie wielkie spawalnicze rękawice, takie dotąd chyba. No ale okej, ja też lubię w rękawicach po prostu działać. Zaczęło się sprawdzanie wszystkiego. I teraz, bo ja do końca nie wiem, co tutaj ponagrywałem Wam wcześniej, Bo już teraz jakby tego samochodu nie ma na placu i bardzo dobrze, ale o tym za chwilkę. Zobaczcie, jak wyglądały te akcje Wacława.
Wacław, Wacław, no gdzie jesteś? Gdzie jesteś, Wacław? Wacław, wysiądź z tego samochodu, nic nie dotykaj. Nie możesz nic dotykać, już ci powiedziałam. Chodź oglądać ten samochód z zewnątrz. Musisz widzieć, jak on tutaj wygląda. Ty się znasz, Wacław. Obejrzymy silnik. Chodź, Wacław, do silnika, do silnika. Wacław, idziemy. Nie siedź tu, Wacław. A tu Wacław. Wacław, zobacz. Trąbka. Dziwna jakaś ta trąbka. Taka czerwona. Wacław, w naszym nie ma czerwonej trąbki. No Wacław, słuchaj mnie, co do ciebie mówię, Wacław. Czerwona trąbka. Tam sprawdzaj swoje, Wacław. Ja tu będę patrzeć. Co to jest? Tu jest jakaś szmata. Wacław, zobacz, jakaś szmata. Jakaś wywłoka tu leży. Wacław, musimy wiedzieć, skąd jest ta szmata. Tu na pewno wilgoć jakaś była. Ale tu nic nie wygląda. Wacław, zerknij. Wacław tu sprawdza, sprawdza. Od czego ta szmata, ta szmata? Co pan mówi? Od oleju? Od sprawdzania oleju? Taka szmata, taka duża i ona tu leży? Tu leży ta szmata, żeby olej sprawdzać? Wacław, ty sprawdź olej. I co? I co, jak ktoś sprawdzał olej? To znaczy, że on go bierze. Tu zresztą widać, tu jest wyciek. Tu jest wyciek, tu olej był wydolewany. Tu był dolewany olej. Wacław, widzisz? Widzisz? Olej był dolewany. Tu coś się silnikiem nie tak.
Tak, pierwsza akcja to była akcja po otwarciu maski, bo to było bardzo ważne dla tych Państwa. No okej, no tu się zgodzę. Po otwarciu maski i tamta szmata. Zauważyli tą szmatę. Ja już właśnie kumplowi opowiadałem o tym, bo dzwoniłem od razu praktycznie jak byli. I to była komedia dla mnie troszeczkę. No bo po prostu afera szmatowa Szmatgate. Z tego względu, że ja w większości samochodów mam jakiś taki kawałeczek, jakieś mikrofibrę, coś takiego i po prostu sobie sprawdzam, z takim, zwłaszcza takie, którym jeżdżę tak na co dzień i sprawdzam sobie do cholery jasnej olej. I to robię raz w tygodniu, jeżeli samochód jest świeżo kupiony, powiedzmy takie autko testowe, którym jeżdżę, no to robię to jeszcze częściej. No bo tak naprawdę o to chodzi, ja muszę sprawdzić swój towar, tak? Muszę sprawdzić, co mam. Natomiast w swoim prywatnym samochodzie też trzymam taką szmateczkę właśnie do sprawdzenia oleju, bo nigdy nie wiadomo, obojętnie co by się nie działo w samochodzie, to bez pierdzielenia głupot i farmazonów może stać się wszystko. Możemy wjechać sobie na krawężnik na parkingu, gdzieś tam się uszkodzi, pęknie miska olejowa, zacznie z niego kapać, po prostu nie zauważymy tego wycieku, nie zauważymy w sensie gdzieś tam na kostce czy na trawie, obojętnie, gdzieś tam na miejscu parkingowym.
Oleju zacznie nam ubywać i coś się stanie po prostu, silnik się rozpierdzieli. No taka siła rzeczy, tak? No to może się stać. I takie gadanie, że po prostu to, że tam jest taka szmateczka i że na bagnecie było poniżej minimum troszkę, w samochodzie, który ma 410 tysięcy przebiegu, bo takie coś też było, no to to już była diagnoza, silnik jest kaput. Silnik jest o, taki X i to nie Xzibit, tylko po prostu X na krzyżyk na silniku. On już jest do bani. Wszystko jest ok, ale silnik jest do wywalenia, Wacław.
Wacław, broń Boże, nic nie odpalaj. Wacław, nie dotykaj, oddaj kluczyki temu panu. Nie wrzucaj żadnych biegów. Wacław, nie ruszaj nic. Zepsujesz, odpalisz, coś się stanie i ten pan powie, że to jest Wacław, twoja wina. Oddaj kluczyki temu panu. Oddawaj, Wacław.
Teraz takie przejście na Wacława, który już po tej diagnozie silnika, pomimo tego, że gdzieś tutaj się kręcił po kabinie, próbował się tutaj przesuwać, oglądał, sprawdzał wszystko, miał kategoryczny zakaz odpalania Wacław silnika. To, co pokazałem właśnie teraz. No to też takie troszeczkę dziwne. No, generalnie i tak ten silnik odpaliłem ja, natomiast pan Wacław zażyczył sobie, żeby 2.4 diesel, tak przypominam, stary zresztą dieselek, żeby przekręcić od razu kluczyk w stacyjce. I siedział, bo mniej więcej 3 miejsca, tak jak tutaj, i siadł sobie tu o, i patrzył, jak ja to robię. Ja miałem przekręcić ten kluczyk, on tego nie miał robić i to miało być na zasadzie takiej, że wkładam kluczyk do stacyjki i od razu kręcę. No nie wiem, według mnie świece się powinny zagrzać. Natomiast ja i tak to zrobiłem tak, że przegrzałem, po prostu wyciągnąłem kluczyk, mówię, dobra, okej, to zróbmy tak. Bo ja rozumiem, klient nasz pan i tak dalej, ale no po prostu coś mechanicznego, co moim zdaniem na pewno nie pomogłoby temu samochodzikowi, no może też by jakoś tam w znacznym stopniu nie zaszkodziło, natomiast zgodnie ze sztuką w starym dieslu, ja jestem tak nauczony w każdym razie, te świece należy podgrzać. I tak też zrobiłem. Ale odpaliłem, zaskoczył bardzo szybko, pan Wacław ucieszony, uchachany, wszystko fajnie, pięknie. Natomiast tutaj dalsze perypetie Wacława. Okej, generalnie tak to wyglądało, jeżeli chodzi o wizytę tych państwa. Nie powiem, no troszeczkę, bo były nawet pretensje, że my przyjechaliśmy aż tak daleko. 20 km. 20. Nie mniej, nie więcej, coś koło tego. Tak daleko jednak się okazało, że ten samochód nie jest do wzięcia. No to ze względu na właśnie na tą szmatkę i na ten poniżej minimum, gdzie ja tam dolałem oleju, dolałem chyba setkę, nawet nie, bo pokazywałem temu panu, dobra, okej, to pan zobaczy. Pach, dolałem i było w połowie. Był idealnie stan. No i on się zgodził, no że faktycznie racja. I teraz, no mój troszeczkę błąd, że nie zrobiłem tego jakby od razu, ale no dajcie spokój. Dajcie spokój, to samochód taki tak naprawdę do pracy, taki wół roboczy, ale jak się okazało, oni byli w poniedziałek, a bodajże we wtorek miałem jeszcze dwa telefony od jakichś tam budowlańców. Jeden też był taki dość śmieszny, bo dzwoni do mnie facet i mówi, ja dzwonię w sprawie tego Volkswagena. No dobra, okej, pan pyta. Wyślij pan linka jakiegoś.
Jakiego linka? Do ogłoszenia. Mówię, no ale skąd pan dzwoni? Nie z ogłoszenia? No i okazało, facet mówił tak, że on dostał ten numer telefonu od kolegi. Mówię, dobra, kolega panu nie podesłał tego linka. Mówię, nie ma problemu, ja to zaraz zrobię, ale nie podesłał? Nie, bo kolega to też dostał od innego kolegi. Taki troszeczkę mindfuck, nie? Też tak za bardzo nie wiedziałem, o co tu chodzi, no. On do mnie dzwoni, nie widząc ogłoszenia, a telefon dostał od kolegi, który dostał od drugiego kolegi i tylko ten trzeci kolega widział ogłoszenie, no. Taki trochę, no ale oglądalność była, tak? Trzy osoby w sumie widziały. No okej. No i mamy tą środę i telefonik od takich fajnych, sympatycznych państwa, tutaj chyba z Gdańska byli. I okazuje się, że są zainteresowani tym samochodem. Przyjechali na miejsce, pani zamknęła się w środku, co było tak troszkę dziwne. Oni mi troszeczkę nie pasowali jako odbiorcy Volkswagena T4. Natomiast okazało się, że ich planem, ich projekcją na ten samochód jest to, co sam chciałem zrobić. Sam miałem taki plan, natomiast tutaj ze względów finansowych, odmrożenia kasy i tak dalej, no nie zdecydowałem się na to. Czyli samochód miał zostać przerobiony na taki camper van. Miał powstać camper vanek, na co ten samochód moim zdaniem nadaje się idealnie. Bo naprawdę wygodny, wysoki. I już wizja była tej pani zwłaszcza, która chyba będzie projektantem tego samochodu, bo wyjeżdżając ode mnie, oni kupili ten samochód. Troszeczkę było też inaczej, bo oni szukali samochodu, który ma być do takich weekendowych wyjazdów, czyli ten stan techniczny, tak, plus jeszcze jakiś wygląd, bo nie byli to tacy ludzie, którzy, ja zakładałem, że przyjadą, że przyjadą po prostu ludzie, którzy wezmą ten samochód na jakąś budowlankę, jakąś ostrą tyrkę, ostrą orkę do zarabiania. Bo tacy, jak mówię, no kupią samochód powiedzmy tam za 5 czy 6 tysięcy, jeżeli on rok im wytrzyma, czy tam 2 lata, no to oni są mega zadowoleni, bo on się zwrócił tam pewnie z 10 razy i kupują następny, tak? Natomiast ci państwo tutaj troszeczkę inaczej do tego podeszli i wydaje mi się, że te wszystkie takie zabiegi upiększające w postaci wyprania tej tapicerki, doczyszczenia go w środku, chociaż mówię, i tak nie był jakoś tam usyfiony, to naprawdę tutaj w tym momencie zaprocentowały. I wiem, że wyjeżdżając stąd, no to już ci państwo kierowali się do jakiegoś marketu budowlanego, chyba Obi, bo już był plan na jakieś farby, już jakieś malowanie tego samochodu z zewnątrz, jakieś takie rzeczy. No naprawdę fajny pomysł i mam nadzieję, że on im będzie służył i gdzieś tutaj na jakichś okolicznych nadmorskich polach kempingowych gdzieś go tutaj jeszcze przyuważę. Także ja ich zapraszam tutaj nad morze, tak? Chociaż oni sami z nadmorza, ale podejrzewam, że gdzieś dalej pojadą niż do Gdańska. Inaczej kampera by nie budowali. I taka ciekawostka na sam koniec, sam koniuszek, to Wacław, pan Wacław, zadzwonił do mnie następnego dnia, czyli w czwartek rano. Dzwoni telefon, numer jakiś taki znajomy, odbieram. Halo, co się stało, panie? Ja w sprawie Volkswagena T4. Jestem zdecydowany, chcę go kupić. Mówię, pan co, no troszeczkę za późno, bo samochód został sprzedany wczoraj wieczorem zresztą.
A, bo ja myślałem, że on jeszcze jest. Bo ja byłem go oglądać. No ja już poznałem wtedy akurat po głosie, że to jest pan Wacław. I ja bym go wziął, ale mnie tak ten silnik, ta szmata, to mnie tak troszeczkę zaniepokoiło. Mówię, pan, no tak, no ja rozumiem, no ale no niestety już go nie ma. Ale ciekawe, za ile pan go sprzedał. Pan na pewno spuścił z ceny. Wie pan co, no nie. Sprzedałem go dokładnie tak, jak chciałem go sprzedać panu. Bo to była taka cena ustalona i tyle. Aha. No i widać było, znaczy widać było, słychać było taką nutkę takiego zawodu w głosiku tego pana. No ja się nie dziwię, no bo on tak naprawdę szukał samochodu takiego zakrytego, chciał tam coś przewozić, jakieś towary niebezpieczne, coś w ten deseń. No i zdaję sobie sprawę, że takich samochodów nie ma, bo ten był wystawiony pierwotnie za 6600 chyba, tak go wystawiłem, jakoś do dużej negocjacji, bo negocjacja była spora. Natomiast także ci, którzy go kupili, podejrzewam, że byli zadowoleni, bo z tej ceny tyle, ile zszedłem, to sam byłbym zadowolony. Ale ja też nie narzekam, bo tutaj tak naprawdę nie napracowałem się jakoś szczególnie. Samochód był z pewnych rąk i każde parę stówek dla mnie to jest naprawdę super sprawa. Tym bardziej, że jakichś tam kosztów szczególnych nie poniosłem, bo może 250 zł, coś koło tego razem ze skarbówką licząc, z ogłoszeniem i tam z jakimiś materiałami, tak? Plus półtorej dnia pracy, także ja jestem zadowolony. I mam też nadzieję, że ci nowi właściciele są zadowoleni. Natomiast pan Wacław no, był mniej zadowolony, ale no niestety. Ja sprawdziłem sobie też ceny takich samochodów i okazało się, że też był w Gdańsku jeden podobny za 12 koła. Najtańszy był za też 5 z haczykiem, ale był po prostu tak już pognity na dole, że był zamalowany biteksem. A tak generalnie ceny oscylowały tak w okolicy ósemki, coś koło tego, czyli wydaje mi się, że wilk syty, owca cała, kumpel zadowolony, bo tą kasę też jakoś fajnie przeznaczył, z tego co wiem, na takie rzeczy, jeżeli chodzi o ważny krok życiowy, przyszłość swoją i nie tylko swoją, już pomijajmy jaki. No i wszyscy są zadowoleni, ja na pewno. Także tyle ode mnie. Dzięki wielkie za oglądanie, do następnego, hej!